Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam, jak ja usuwam tę etykietę. Na internecie patentów jest multum, ale chyba ten, z którego ja korzystam, działa najlepiej. Także ja Was zostawię na dworze, a ja wsiądę do środka i będziemy próbowali to usunąć. Trochę to zajmie, ale raczej nie powinno być w ogóle kleju. Płyn jakikolwiek na alkohol do mycia szyb, mikrofibra i ważne, nowa żyletka. Bierzemy się do roboty. Ogólnie te wszystkie remowery do naklejek działają pod warunkiem, że naklejka nie jest ofoliowana, ponieważ one wchodzą tak jakby w ten papier i rozpuszczają klej. Tylko że jeżeli macie taką naklejkę jak na przykład ta od szyby, to wam nic to nie da, ze względu na to, ja się zamknę, bo trochę zimno, nic wam to nie da, ze względu na to, że jest śliska i wszystko po niej spływa. Trochę sobie nawilżamy, bierzemy nową żyletkę, tylko tu ostrożnie, żeby się nie pociąć. No, film jest ewidentnie nieprzewidziany dla dzieci, więc jak ktoś ogląda, to lepiej nie róbcie, tak? No i teraz zamysł jest taki, żeby delikatnie, kurczę, tylko tu nie ma jak podejść, ktoś bardzo, bardzo nisko nakleił tą nalepkę. No dobra, jakoś tam idzie. Ciach. I delikatnie, delikatnie podważamy. Ogólnie zamysł jest taki, żeby nie zostawić w ogóle tutaj kleju. Bo jak zostawicie klej, to później będziecie się bujali. To tak jakbyście mogli normalnie zerwać, nie? Dobra, nadcinamy. O! Trochę się nadcięła. I teraz spryskujemy znowu, żeby ten płyn nam wszedł w głąb. Niestety, z racji tego, że to jest tak nisko, to muszę operować lewą ręką, bo po prawej mam słupek. No i tak, słuchajcie, do samego dołu. Powoli, bo tutaj czas niestety gra na naszą niekorzyść.
No ale widzę, że idzie. Widzę, że idzie i na pierwszy rzut oka klej nie zostaje. W tym samochodzie jest bardzo pochyła szyba. No dobra. Jedziemy. Ogólnie ta naklejka, no to wiecie, ona schodzi dość łatwo. Tylko że wciul tego kleju później zostaje. A to chodzi o to, wiecie, zerwać to chwila, moment. Pociągnąć, zerwać już, nie? Tylko że co dalej? Wiecie co? Ja sobie wezmę może jakąś chusteczkę, żeby sobie paluchów nie pociąć. Bo tutaj muszę tak jakby głębiej wjechać, a nie mam jak tego złapać. O. No to nieźle. Żyletka pękła. Jak to się wydarzyło? Słuchajcie, pękła mi żyletka na pół. No dobra, no to co, idę po kolejną. No i spotykamy się jakieś 10-12 minut później. Udało się wszystko zerwać. Ja sobie musiałem się posiłkować. <clears throat> Patrzcie na to. Przeciąłem sobie tą naklejkę na pół w pewnym momencie, bo już nie wiedziałem, gdzie tnę. No i tak na dobrą sprawę naklejka zeszła w dwóch elementach. No ale teraz pytanie najważniejsze. Czy jakiś klej nie został, bo ta naklejka zawsze zejdzie, nie? Dobra, trzemy. No i co? Czyściutko, nie ma nic, nic nie porysowane. Czysto, żadnych rys. Później na koniec to musiałem się posiłkować kombinerkami już, bo nie miałem jak tutaj głęboko dochodzić, żeby ją wycinać. No ale zrobione. Kleju zero, to najważniejsze. Naklejka zeszła. Jeszcze pokażę wam z drugiej strony, tak dla pewności.
Nie ma nic. Absolutnie zero kleju. No, także jakbyście się zastanawiali, jak można usunąć naklejkę jednym z wielu sposobów, to ja wybieram zawsze ten. Dzięki za oglądanie. Zostawcie koniecznie lajka i subskrypcję pod tym kanałem. Mam nadzieję, że uda się tysiaczka wbić niedługo. Trzymajcie się, hej!